Rozpoznaj prawdziwe proroctwo. Razem przeszliśmy już drogę Starego Testamentu i proroctwa, jakie występowało w nim i ludach wokół. Ostatnio przyjrzeliśmy się, jak Nowy Testament, jak często, jak w wielu wymiarach mówi o proroctwie. Dotknęliśmy tego tematu dość delikatnie, bo będziemy do niego wracać bezustannie, już później w części bardziej praktycznej. Ale nadszedł czas na bardzo ciekawy temat, żebyśmy się przyjrzeli, co się dzieje z charyzmatem proroczym, z proroctwem po czasach apostolskich, albo tak na skraju, kiedy jeszcze pierwsi apostołowie żyją, umierają i ci, którzy ich znali, ci, którzy w ich wspólnotach przewodzili, albo znali tych, którzy ich znali. Więc pytanie o pierwszy i drugi wiek chrześcijaństwa. Co z tym charyzmatem? Jak wyglądało proroctwo? Przyjrzyjmy się temu wspólnie. Zapraszam. Mamy sporo pism zachowanych z tego bardzo pierwotnego okresu, pierwszego i drugiego wieku, i w wielu nich ten element proroctwa się pojawia. Albo jest to rozważany teoretycznie, albo jest praktycznie wykorzystywany, czyli te pisma mają w sobie element proroczy. Zacznijmy od najstarszych. Spróbuję tak układać trochę te pisma, sięgając po te najważniejsze, bo jest ich więcej. Pierwsza pismo, albo raczej taki zbiór, to tak zwane Ody Salomona. To zbiór pism, który powstał między siedemdziesiątym a sto dwudziestym rokiem, czyli po zburzeniu Jerozolimy. Wiemy już o tym. I mniej więcej do sto dwudziestego roku, czyli to jest okres, kiedy jeszcze formuje się Nowy Testament. Kiedy popatrzymy na ten piękny zbiór, zbiór pieśni, to to, co się przebije pierwsze, to myśl Janowa. To środowisko syryjskie, gdzie powstały te ody. Teologia Janowa bardzo mocno judeo-chrześcijańska. To zabarwienie judeo-chrześcijańskie, zobaczymy to w starożytności, tam gdzie ono było, tam ten element proroczy będzie żywy, dużo bardziej aktywny niż w gminach, wspólnotach, kościołach, gdzie tego elementu brakowało. Co w tych odach? Zobaczymy coś ciekawego. Samego słowo proroctwo prawie nie występuje, ale wiele tych ud, tych utworów ma formę proroczych wypowiedzi. Ma formę, a dokładnie proroczego uwielbienia. Często znajdziemy odwołanie, że jest to pewna inspiracja, natchnienie, wizja Jezusa, że to Jezus sam mówi do autora. Te ody są piękne.
Mają, są podobne trochę do psalmów, trochę do Janowych listów, ale mm, są takim świadectwem głębokiej intymności z Jezusem, takiego proroczego wejrzenia w relację, człowie-, relację człowieka z Bogiem, w relację też narodu wybranego Izraela, co z nim po, po zburzeniu Jerozolimy. Oda jedenasta, podam taki przykład. Moje serce było obrzezane i ukazał mu się kwiat, a potem rozlała się w nim łaska, moje serce wydało owoce dla Pana. Najwyższy obrzezał go swoim Duchem Świętym i otworzył moje wewnętrzne życie, aby spotkać się z Nim i napełnić mnie swoją miłością. Jego obrzezanie stało się moim zbawieniem i wstąpiłem na drogę do Jego odpoczynku, na drogę prawdy. Od początku do końca poznałem Go i powstałem na skale prawdy, gdzie mnie opuścił. I mówiące wody hojnie dotknęły moich ust od źródła Pana i tak piłem i upiłem się z nieśmiertelnej wody żywej. Bardzo zachęcam do sięgnięcia po te piękne utwory poetyckie, ale też bardzo prorocze. Bardzo proroczo pokazują intymność wierzącego z Bogiem, intymność Ducha Świętego, wody, które hojnie mówią, e, mówią do mnie i te wody wypłynęły od źródła Pana. Najczęściej jest to odwoływanie się do właśnie Janowego przebitego boku i tej wody życia, o której mówi Jezus, żeby kto do Niego przyjdzie, to będzie czerpał hojnie. I mogę pić i się upić wodą żywą, Duchem Świętym. Piękne, prorocze, e, proroczo inspirowane uwielbienia, modlitwy, medytacje. Ody Salomona. Kolejne dzieło, dużo bardziej znane, to Didache. Ono też jest z przełomu pierwszego i drugiego wieku. Nie jesteśmy w stanie być precyzyjni w tym, w takim określeniu tych dat. To może być od roku siedemdziesiątego, osiemdziesiątego do stu dwudziestego mniej więcej. To już rozbudowane pismo, znowu z tego środowiska syryjskiego, znowu z tego środowiska, gdzie ten kościół jest bardzo, bardzo aktywny i ma doświadczenie judeo-chrześcijańskie i ma równocześnie doświadczenie Pawłowe. Ten kościół jest bardzo, bardzo bogaty. Co znajdu-, co znajdujemy w Didache? Znajdujemy wizję proroków jako elementu, który jest elementem wspólnoty lokalnej i proroków, którzy są wędrowni, którzy idą, głoszą Są wędrownymi ewangelizatorami. Co robią? Przygotowują Kościół na paruzję. To jest zadanie proroków. Tak jak starotestamentalni prorocy przygotowywali lud wybrany na przyjście Mesjasza, tak prorocy Nowego Testamentu, tak prorocy, którzy głoszą, choć wszystko już zostało objawione, to oni aktualizują objawienie, przypominają o tym, co mówił Jezus, żeby przygotować Kościół na paruzję, bo ona jest bliska. To jest to przekonanie, które wypływa z Didache. I druga, druga zadanie proroków, upominać lud w imię Boga i wzywać do wierności przymierzu, na wzór proroków Starego Testamentu. Didache trzynaście, jeden, trzy. Każdy prawdziwy prorok, który chciałby u was osiąść, wart jest swojej strawy. Tak więc weźmiesz pierwociny z całego soku, z prasy winnej, z wszelkiego ziarna sklepiska, jak również z bydła i z owiec, a dasz je prorokom. Oni bowiem są waszymi arcykapłanami. Didache w tym miejscu pokazuje, że ta rola proroka jest bardzo ważna w lokalnej wspólnocie. On jest arcykapłanem. Później będzie o nim mowa też, że prezbiterzy też są, też mają tą funkcję i biskupi. Ale tutaj jest mowa o tym, że on może chcieć osiąść, czyli on z zasady jest wędrowny. Zaraz powie o tym jedenasty rozdział nam też, ale może osiąść, jest wtedy tego godny. Wiemy też z tego fragmentu, że na pewno już nie ma świątyni i właśnie co robić judeochrześcijanie, którzy składali pierwociny? Co robić ze swoimi pierwocinami? Nie mogę już dać je na świątynię. Arcykapłana już nie ma, ale są prorocy chrześcijańscy i mogę im ich wesprzeć, ich posłudze. Rozdział jedenasty, osiem, dwanaście Didache. Nie każdy zaś przemawiający w duchu jest prorokiem, ale jest nim tylko, jeśli cechuje się zachowaniem Pana. Zatem po zachowaniu będzie rozpoznany fałszywy prorok i prawdziwy prorok. Żaden prorok zastawiający stół w duchu nie będzie jadł z niego, chyba że jest fałszywym prorokiem. Każdy zaś prorok nauczający prawdy, jeśli tego, czego naucza, nie czyni, jest fałszywym prorokiem. A każdy prorok wypróbowany jako prawdziwy, działający dla światowej tajemnicy społeczności, nie nauczający zaś czynić tego wszystkiego, co sam czyni, nie będzie sądzony przez was, ponieważ z Bogiem, przed Bogiem ma sąd i podobnie działali też dawni prorocy. Kto zaś by powiedział w duchu, daj mi pieniądze albo inną rzecz, nie słuchajcie go. Jeśli zaś w sprawach innych potrzebujących by powiedział, aby dać, niech go nikt nie sądzi. Fragment jedenastego rozdziału Didache mówi o rozeznawaniu prawdziwego i fałszywego proroka. Jeden drugi czym się charakteryzuje? Mówi w duchu, czyli mówi pewne wyrocznie, mówi w sposób, w autorytecie prorockim. Czyli można mówić w takim autorytecie, i być prawdziwym i można mówić tym autorytecie, udając, choć zewnętrznie to jest forma prorocza, to jednak ona nie jest. Didache mówi, zawsze trzeba rozeznawać. Mamy to już tą prawdę ze Starego, z Nowego, ze Starego i Nowego Testamentu. Co jest kluczowe dla rozeznających z Didache? Zachowanie. Czy on wypełnia to, co mówi? Jeśli mówi, a tego nie robi, jest fałszywym prorokiem. Czyli zachowanie, postawa proroka ma kluczowe znaczenie w ocenie jego autentyczności. Jest kwestia, jeżeli by mówił, daj mi pieniądze, nie jest pra- prawdziwym prorokiem. Mamy takie przypadki w dzisiejszym świecie, raczej w wspólnotach protestanckich, ale i w katolickich taki silny nacisk na, na finanse, na to, żeby na coś tam dać, jest. I tutaj Didache mówi, jak da, żeby daj mi, to jest fałszywe, ale jeżeli daj mm, na jakieś dzieło, to może być prawdziwy, nikt go nikt nie sądzi, nikt go Bóg osądzi, bo nie wiemy wtedy tego. Jest jeszcze jeden ciekawy fragment, Didache dziesięć siedem, który mówi o ich roli w czasie w, w lokalnej wspólnocie. Jest mowa o uwielbieniu, jak ma wyglądać uwielbienie w czasie Eucharystii, w jaki sposób składamy Bogu dziękczynienie. A ostatni właśnie siódmy werset mówi tak. A prorokom pozwólcie dziękować, ile zechcą. Bardzo mi się to podoba. Na koniec, kiedy jest mowa o właśnie, jak wygląda uwielbienie, jakimi słowami, za co dziękujemy, to jest jeszcze ten, ta różnica, no ale jak są prorocy, to jak oni zaczną uwielbiać, <laughs> to niech dziękują ile zechcą. Kiedy w proroczym uwielbieniu trwają, pozwólmy na to, to będzie nas budowało. Piękne świadectwo proroczego uwielbienia. Idziemy dalej. Bardzo ciekawa postać, Ignacy Antiocheński, urodzony około czterdziestego piątego roku, sto siódmym umiera. Antiocheński, to kojarzy nam się Antiochia. czterdziesty piąty rok jest urodzony, on znał apostołów. To jest człowiek, który, który mm, widział Piotra. To jest człowiek, który widział Pawła. Jako nastolatek tam Paweł w tym czasie był. I on w liście do Filadelfian, jest więcej miejsc, gdzie jest powoływanie się na te elementy prorocze, ale w liście do Filadelfian siedem jeden jest bardzo ciekawa taka myśl. Znaleźli się tacy, co chcieli mnie zwieść na sposób ludzki. Nie można jednak zwieść ducha, który jest od Boga. On bowiem wie, skąd przychodzi i dokąd podąża, i ujawnia rzeczy zakryte. Wołałem, będąc wśród was, mówiłem wielkim głosem, głosem Boga, trwajcie przy biskupie, kapłanach i diakonach. Niektórzy podejrzewali mnie, że mówiłem tak, gdy dowiedziałem się poprzednio o jakimś rozłamie. Świadkiem mi ten, do, dla którego jestem więźniem, że nie wiedziałem tego od żadnego człowieka. Duch to głosił, mówiąc, nie czyńcie nic bez biskupa, strzeżcie swego ciała jako świątyni Bożej, kochajcie jedność, unikajcie podziałów, stańcie się naśladowcami Jezusa Chrystusa, tak jak On jest naśladowcą swego Ojca.
Ignacy mówi nam o pewnym konflikcie, który wydarzył się w Filadelfii. W Filadelfii pewnym rozłamie. Rozłamie, który dotyczył biskupa, kapłanów, diakonów. Czyli część wspólnoty odeszła od biskupa, kapłanów, diakonów. I Ignacy mówi, że próbowano go zwieść, ale mówi, Ducha Świętego nie można zwieść. <laughs> Duch Święty jest od Boga. I mówi, on nauczał Filadelfian, że mają e, trwać przy biskupie, kapłanach i diakonach. Nie mają budować rozłamów. I teraz ci, którzy byli z innej opcji, ci rozłamowcy, e, mówili, on to mówi, bo ktoś mu powiedział. I Antiochim, Ignacy mówi, nie. Bóg mi świadkiem, dla którego jestem w więzieniu, więc <laughs> naprawdę mi nie zależy mi. Ja, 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 ja nie mówię po ludzku, ja siedzę w więzieniu dla, dla Boga, za chwilę zostanę stracony. Ja tego nie wiedziałem od człowieka. E, to Duch głosił, mówiąc przeze mnie. Proroczo. To jest biskup, który mówi, że proroczo głosi gminie, kościołowi. Nie czyńcie nic bez biskupa. Strzeżcie swego ciała jako świątyni Bożej przed rozpustą. Kochajcie jedność, unikajcie podziałów. Wzywa do jedności. Bardzo ostro tutaj występuje przeciwko tym, którzy odchodzą od biskupa, działają bez biskupa, tworzą własne wspólnoty, własne spotkania i mówi to wszystko z Ducha Świętego, mówiłem do was. Mocne świadectwo a proroczego charyzmatu, który występuje w posłudze Kościoła, w posłudze biskupiej. Bardzo piękny, piękny element. Mamy teraz kolejne dzieło, Pasterz Hermasa. Powstało około sto czterdziestego do stu pięćdziesiątego roku. Hermas to brat papieża Piusa pierwszego, który umiera w sto pięćdziesiątym piątym roku, najprawdopodobniej. To całe pismo to są prorockie wizje. Całe. <laughs> Jest bardzo długie. I to Kościół rzymski, to jest Rzym. I w Kościele rzymskim mamy ewidentnie bardzo jasną strukturę już na koniec pierwszego wieku. Biskup, prezbiterzy, diakoni, a z drugiej strony no widzimy potężną posługę proroczą. Potężną. Hermas, jako brat papieża, ma wizję na temat Kościoła. Ten tekst dotyczy pokuty, aktualnych problemów, które dzieją się w Kościele. Bo było mm, rozważane, co robić z tymi, którzy zgrzeszyli, a szczególnie zaparli się wiary w czasie prześladowań, kiedy grożono im śmiercią, im albo ich rodzinie. I oni się zaparli. Co z nimi robić? Czy jest pokuta dla nich? No i ta dyskusja, większość przychylała się do temu, że jest pokuta. Jednorazowa pokuta jeszcze może być po Po chrzcie byli tacy radykałowie, którzy mówią absolutnie żadnej pokuty. No i pasterz Hermasa to prorocze objawienie wizji, jak wygląda Kościół, jak, jak wyglądają poszczególne członkowie Kościoła, na czym jest zbudowany. Piękna wizja, że to jest, Kościół to jest taka wieża zbudowana na wodzie. Na wodzie, bo, bo na chrzcie. Ale sam pasterz zajmuje się też tematem rozeznawania proroków, bo jest to coś codziennego w tej wspólnocie, coś potrzebnego do rozeznawania. czterdziesty trzeci rozdział mówi nam tak. Jak więc, zapytałem, powinien człowiek odróżnić, kto jest prorokiem, a kto fałszywym prorokiem? Słuchaj, powiedział, co do obydwóch powiem ci, jak masz sprawdzać proroka i fałszywego proroka. Po jego życiu prywatnym poznasz, czy ma Ducha Bożego. W pierwszym rzędzie ten, kto ma Ducha Bożego, który jest z wysoka, jest szlachetny, pełen pokoju, pokorny, nie ma w nim nieprawości ani próżnych pożądliwości tego świata. Sam uważa siebie za mniejszego od ludzi i nie odpowiada na rady, i nie odpowiada na rady i nie mówi sam z siebie, bo Duch Święty nie mówi na życzenie człowieka. Ale człowiek ten mówi według życzenia Bożego. Kiedy więc ten człowiek, który ma Bożego Ducha, przyjdzie na zebranie sprawiedliwych ludzi, którzy mają wiarę w Ducha Świętego i modlą się, wtedy anioł Ducha Prawdy, proroctwa, który z nim jest, napełnia tego proroka, a ten mąż, będąc napełniony Duchem Świętym, przemawia do zebranych zgodnie z wolą Bożą. W ten sposób Duch Boży jest manifestowany. I taka jest zasada działania mocy co do Ducha Bożego zesłanego przez Pana. A teraz duch fałszywy. W pierwszym miejscu ten, kto uważa, że ma ducha, ten wywyższa się i pragnie miejsca zaszczytnego. Jest on bezpośredni, arogancki, bezwstydny, gadatliwy, oddaje się dyskusjom na różne zbyteczne tematy, wdaje się w różne podstępy i pobiera pieniądze ze swoje prorokowania i za darmo nie prorokuje. Czy sądzisz, że Duch Boży pobiera pieniądz za proroctwo? To nie jest możliwe, aby prorok Boży tak czynił, ale duch takiego człowieka jest ziemski. Po drugie, duch ziemski nigdy nie wdaje się w towarzystwo ludzi sprawiedliwych, ale ich unika. Natomiast przystaje z tymi, co są próżni, niezdecydowani w wierze, prorokuje do nich na uboczu i ich zwodzi, mówiąc im to, czego oczekują usłyszeć, bo oni są tak samo próżni jak i on. Puste naczynie stawia się z pustymi i pasują ze sobą. W ten sposób Hermas tłumaczy nam dwa rodzaje ducha, z którego może mówić człowiek. Duch Boży i duch ludzki. Duch prawdziwego proroka jest pokorny, szlachetny, pełen pokoju, nie ma w nim nieprawości, żyje tym, co mówi. I co ważne, tutaj podkreśla Hermas, nie przepowiada przyszłości na życzenie człowieka, czyli nie ludzie przychodzą i go o coś pytają, ale on sam mówi. On sam mówi, jego nie trzeba pytać. Fałszywy prorok jest ten, którego się ludzie pytają.
I on im mówi to, co oni chcą usłyszeć. Jest w ludzkiej postawie ewidentnie arogancki, bezwstydny, gadatliwy, podstępny, no i pieniądze. To zawsze będzie też element rozeznawania. W taki sposób tłumaczy, jak to funkcjonuje w gminie rzymskiej na przełomie pierwszego i drugiego wieku Hermas. Justyn Męczennik żył w latach od setnego około do stu sześćdziesiątego siódmego, bardzo wczesne pokolenie, drugie, trzecie pokolenie chrześcijan. W dialogu z Żydem Tryfonem pisze tak, osiemdziesiąty drugi punkt. Prorockie dary bowiem trwają przy nas aż do obecnego czasu i w związku z tym powinieneś zrozumieć, że te dary dawniej obecne w twoim narodzie zostały przekazane nam. I tak jak tam byli fałszywi prorocy razem z waszymi świętymi prorokami, tak też wśród nas jest wielu fałszywych nauczycieli, przed którymi nasz Pan nas przestrzegał, aby mieć się przed nimi na baczności. Justyn pisze dialog, najprawdopodobniej to jest nieprawdziwy dialog, to jest pewna forma, w jakiej przekazywano pisma, forma dyskusji z Żydem Tryfonem, czyli w jaki sposób chrześcijanie rozmawiają z Żydami na temat Jezusa. Ta dyskusja była ostra, była na tyle, wiemy, gorli-, taka gorąca, że przecież cesarz Klaudiusz wyrzucił z Rzymu wszystkich Żydów z tego powodu. Wymyślony Żyd Tryfon argumentuje, a Justyn tłumaczy. No i w tej dyskusji wraca regularnie ten argument, że proroctwo jest oznaką prawdziwości wiary. Tam, gdzie, tam jest Duch Boży. Justyn tłumaczy, u was zanikło proroctwo. Zanikło tam w szóstym, siódmym wieku. I teraz wrócił, wróciło wraz z Janem Chrzcicielem. On był tym ostatnim. Ale teraz to proroctwo jest u nas. Ten pro-, dar proroczy jest u nas. To jest oznaka tego, że nawróć się. Jesteś w narodzie wybranym, pochodzisz z niego, ale nawróć się, bo Duch Święty jest teraz tutaj. Jezus Mesjasz przyszedł i objawił się, by stworzyć nowy naród wybrany. Dalej będziecie tym narodem wybranym jako Izrael, ale nowy Kościół, który złożony i z Żydów, i pogan, ma stworzyć nowy lud. I Justyn mówi, u was też byli fałszywi prorocy i u nas też ich sporo, potrzebujemy rozeznawać. No i ostatni autor, którego dzisiaj chcę opisać, właśnie jeszcze z drugiego wieku, Ireneusz z Lyonu. Urodzi się koło sto dwudziestego roku, umiera w dwieście drugim. To jest trzecie pokolenie. On znał tych, którzy znali apostołów. On powołuje się na to, że pamięta, jak za młodu Polikarp opowiadał, opowiadał, jak słuchał Jana, jak on był młody. Więc to jest bardzo wczesne jeszcze pokolenie.
I Ireneusz, znany pisarz, obrońca Kościoła, później przeprowadza się do Lyonu, dzisiejsza Francja, i tam jest biskupem, tam zna tradycję i wschodnią, i zachodnią. Pisze tak. Ci, którzy zaliczają się do prawdziwych uczniów, otrzymują od niego łaskę i czynią cuda w jego imię dla dobra innych, wedle daru, jaki każdy otrzymał. Jedni wyrzucają złe duchy, aby oczyszczeni mogli wyznawać wiarę w Chrystusa i przyłączyć się do wspólnoty Kościoła. Jeszcze inni mają wiedzę o rzeczach, które mają nastąpić i według wizji wypowiadają proroctwa. Jeszcze inni przez nałożenie rąk uzdrawiają chorych. Co więcej, nawet umarli zostali wskrzeszeni i długo pozostawali pośród nas. Ireneusz świadczy o pierwotnej gminie chrześcijańskiej, pierwotnych wspólnotach, gdzie charyzmaty i cuda są regularne. To, co nas interesuje najbardziej, to mówi o proroctwach i wizjach, które mówią o rzeczach teraźniejszych i przyszłych. Co więcej, dla Ireneusza charyzmaty to nie jest taki lokalny fenomen, ale to jest coś powszechnego w Kościele. I spotyka już takich, którzy odrzucają proroctwo ze względu na fałszywych proroków. I bardzo jest z tego niezadowolony, tłumaczy, że to jest bardzo fałszywa postawa, któraś bać się fałszywego proroctwa tak bardzo, że lekceważyć proroctwo prawdziwe. Inni znów, którzy lekceważą dar Ducha Świętego, jaki w ostatnich czasach z upodobania Ojca został wylany na rodzaj ludzki, nie przyjmują Ewangelii Jana, w której Pan obiecał, że pośle Pocieszyciela, odrzucając jednocześnie Ewangelię i proroczego ducha. Zaiste nieszczęśni ludzie, którzy, aby nie dopuścić do głosów fałszywych proroków, usuwają dar proroctwa z Kościoła. Zachowują się jak ci, którzy z powodu obłudy niektórych trzymają się z dala od wspólnoty braci. Co więcej, zmuszeni jesteśmy wnioskować, że ludzie ci nie mogą uznać także apostoła Pawła. Mówi on bowiem wyraźnie w swoim liście do Koryntian o darach proroczych i uznaje mężczyzn i kobiety prorokujące w Kościele. Ireneusz mówi wprost, nie można odrzucać Bożego daru, nie odrzucając Ewangelii, nie odrzucając Ewangelii Jana, Pawła. Potrzeba rozeznawania, potrzeba ostrożności, bo jest wielu fałszywych proroków. Znowu do tego wracam, że ten temat mocno się przebija w Kościele, jednak nie wolno nam z lęku, nie wolno nam ze strachu przed błędem, fałszem odrzucać prawdziwego proroctwa. Potrzebujemy je przyjmować, wszystko badać, a co szlachetne zachowywać. W ten sposób szybciutko przebiegliśmy przed takie najważniejsze świadectwa pierwszego, drugiego wieku charyzmatu proroczego. I w następnym odcinku zajmiemy się montanizmem.
Takim ruchem no, tak zwanego nowego proroctwa, który odciskł potężny wpływ na proroctwo w starożytności. Zobaczymy, o co chodziło i zobaczymy, że pewne błędy związane z proroctwem, które pojawiły się w montanizmie, to są błędy, które są dzisiaj w Kościele, które dzisiaj są pokusą dla wielu tych, którzy chcą i, i dla nich jest ważna posługa prorocza, widzą jej rolę, ale nie chcą podporządkować się w żaden sposób wymiarowi hierarchicznemu w Kościele. I uważają, że jak ja coś już wiem, jestem przekonany do prawdy, to to musi być prawda. Zapraszam więc do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.